Żeby za energię elektryczną płacić mniej. Więcej za moment. Do zobaczenia.
Julka ostatnio myślała o każdym centymetrze, kwadratowym, bo nie mieścili się w łazience i wykminiła w prostych krokach. Jeden. Na zwiat do Leroy, a tam projektantka Zamiast wanny prysznic.
Ewa.
Przecież to oczywiste. Zamiast tradycyjnego kibelka zestaw podtynkowy Cersanit i gres szkliwiony Kalakata, żeby rozjaśnić wnętrze. Do tego szafki wiszące na chemię z Niemiec i lustro. Centymetrów przybyło i wszyscy kąpali się długo i szczęśliwie. Proste? Proste. Leroy Merlin.
To tu, na swoich własnych warunkach, natura tworzy organiczne, imprezowe winogrona Hejwita. Winogrona Hejwita są słodkie, mega chrupkie i intensywne w smaku. Jedyne, czego nie mają, to pestki. Teraz w Biedronce bezpestkowe organiczne winogrona Hejwita jedynie cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie lub winogrona na wagę tylko pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram.
Super ta fotka. Babciu, a kim jest Walduś Serduszko?
Przez internet się poznaliśmy.
W apce?
W jakiej apce? W Żabce. Jak starter kupowałam. <laughs> Przy kawce.
A.
Pani Julia spod ósemki wie, że jak startować, to do Żabki. Po starter. Kup pięć tysięcy czterysta gigabajtów w starterze Play, a kawę lub wycisk masz gratis.
To które zdjęcie wysłać? To na klatce?
Nie, to w Żabce.
Żabka, uwolnij swój czas.
Nadchodzi RedClick. Ubezpieczenie online. Proste i dostosowane do Twoich potrzeb. Zarejestruj się na redclick kropka p l. Mamy dla Ciebie kupon, dzięki któremu otrzymasz dwie karty podarunkowe Allegro. Każda o wartości jednego miesiąca składki. Jedną dostaniesz po zakupie polisy, a drugą w przypadku odnowienia. Nie przegap tej okazji. RedClick. Prostsze niż jedno kliknięcie.
Jak sobota to tylko do Lidla, do Lidla, bo promocje tam, parking ram pam pam pam.
Tania sobota w Lidlu. Z kuponem Lidl Plus. Polski kurczak filet z piersi aż pięćdziesiąt osiem procent taniej, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Tak, tylko dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Wszystkie cukierki na wagę aż dwadzieścia pięć procent taniej. A dodatkowo polski arbuz luzem aż pięćdziesiąt procent taniej. Tylko dwa czterdzieści dziewięć za kilogram. Tak, tylko dwa czterdzieści dziewięć za kilogram. W sobotę zakupy robię w Lidlu.
Każdy z nich ma inną historię.
Myślałam, że miłość nie istnieje.
Każdy z nas, kto kochał, to płakał.
Długo jestem sama i no chciałabym kogoś mieć.
Będziecie dokładnie śledzili każdy krok swoich rodziców.
Patrzcie!
Jest szansa, nadzieja na coś pięknego. Nie uda nam się stworzyć związku.
Jakby mój ojciec stał przy mnie, no to bym mu strzelił w pysk.
To jest program Moja mama i twój tata.
W środę o dwudziestej dziesięć w Polsacie.
Na program zaprasza sponsor Coral Travel, organizator rodzinnych wakacji all inclusive w ciepłych krajach.
Na wyjątkowe chwile z programem zaprasza sponsor. Producent serów Apetina.
Na wspólne oglądanie programu zaprasza jego sponsor Barilla.
Halo? Tu Sławomir Sulima-Kowalewski.